Dziś wieczorem w radiu leciały kolendy. Te same oklepane, radosne pieśni, które znamy od dziecka. Ale ja już nie potrafię ich słuchać bez dreszczu. Zbyt dobrze pamiętam słowa tamtej kolendy. Pieśni, której nie wolno śpiewać. Pieśni, która otworzyła drzwi, których nikt nie powinien był uchylać. Zaczęło się od starej książki. Twarda oprawa, pożółkłe kartki pachnące pleśnią i latami zapomnienia. Znalazłem ją w dziwnym antykwariacie ukrytym w zaułku krakowskiego Kazimierza. Była to księga o wierzeniach ludowych, spisana językiem tak archaicznym, że każde zdanie trzeba było analizować godzinami. Pośród opisów zapomnianych rytuałów i ofiar składanych przed chrześcijańskim bóstwom, natknąłem się na wzmiankę o pieśni cieni. Opis głosił, że była to melodia tak stara, że istniała, zanim ludzie zaczęli modlić się do jedynego Boga. Śpiewana raz w roku, tylko w noc zimowego przesilenia, miała uspokajać tych, co kroczą między światami. Była swego rodzaju kołysanką dla błąkających się dusz, trzymającą je z dala od ludzkich progów. Najważniejsza była jednak przestroga, wytłuszczona podwójną czerwoną linią. Kto pieśń cieni zaniesie w czas niewłaściwy, ten obudzi to, co w ciemnościach śpi i zaprosi pod swój dach to, co nigdy nie miało gościć wśród żywych. Był początek listopada. Miałem jeszcze półtora miesiąca do przesilenia. Czysta ciekawość. Muzyka była zapisana archaicznym systemem nut, ale udało mi się ją rozszyfrować. Brzmiała dziwnie, melancholijnie, ale i fascynująco. Nie była smutna ani radosna. Była pradawna. Od razu wpadła mi w ucho. Nie mogłem się powstrzymać. Siadłem przy pianinie. Pierwszy raz zanuciłem ją cicho, pod nosem. Nic się nie stało. Drugi raz głośniej, z akompaniamentem. Trzeci raz z pełną mocą, czując, jak nuty rezonują w powietrzu. Wtedy to się zaczęło. Najpierw były drobiazgi, dźwięki, ciche drapanie w ścianie, które brałem za myszy. Szelest w sypialni, choć okno było zamknięte. Potem zaczęły się cienie. W rogach mojego mieszkania, które znałem na pamięć, pojawiały się i znikały ciemniejsze plamy, jakby ktoś wycierał brudną gąbką.
Patrzyłem prosto na nie, a one znikały, by pojawić się w innym miejscu. Zacząłem czuć zapach stęchlizny, mokrej ziemi i czegoś, co przypominało gnijące drewno. Ten zapach pojawiał się nagle, a potem znikał, pozostawiając mnie z mdłościami. Któregoś dnia znalazłem na podłodze pierwszy prezent. Mały, wysuszony kwiatek z gatunku, który nie rośnie w mojej okolicy. Leżał dokładnie na środku dywanu w salonie. Nie przypomniałem sobie, żebym go tam wcześniej widział. Tydzień później kamyk, gładki, czarny, z dziwnymi symbolami. Zbieranie tych podarunków stało się moim rytuałem. W nocy już nie spałem. Leżałem z otwartymi oczami, wpatrując się w mrok. Słyszałem kroki, powolne, miarowe kroki, dobiegające z pustego przedpokoju. Brzmiały, jakby ktoś ciągnął coś ciężkiego, coś, co szurało po podłodze. Bałem się otworzyć drzwi do sypialni. Czułem, że to, co obudziłem, jest tutaj, w moim domu. Nie widziałem tego nigdy w całości, ale czułem jego obecność, zapach i ten nieustanny, niski szelest. Czasami, gdy stałem przy oknie, miałem wrażenie, że widzę jego odbicie w szybie, przez ułamek sekundy. Długie, wijące się kształty, które przypominały drzewa splecione w ludzką sylwetkę. Zacząłem rozumieć. Ta kolenda, ona nie uspokajała duchów, ona je karmiła. I teraz, zaśpiewana w niewłaściwym czasie, nawoływała. I to, co przyszło, z każdym dniem rosło w siłę. Siedzę teraz w salonie. Jestem otoczony podarunkami. Wysuszone kwiaty, kamyki, garść ziemi z mojego ogródka, której nigdy nie wnosiłem do domu. Kolenda w radiu gra dalej, ale ja słyszę tylko tamten dźwięk. Szelest, który dobiega zza kanapy, kroki w kuchni, oddech tuż obok mojego ucha. Wiem, że to jest tutaj. Chodzi po moim domu, dotyka moich rzeczy, a ja, ja staję się coraz bardziej przezroczysty. Moje cienie są bledsze. Moje odbicie w lustrze coraz mniej wyraźne. Czuję, że to, co obudziłem, przygotowuje się do przesilenia. Ale nie po to, żeby je uspokoić. Po to, żeby w tę noc przekroczyć próg. Tym razem na stałe.